W rywalizacji Taylora Smitha. Puchar reprezentacji mężczyzn World Cup przed nami. Sami widzicie tutaj, ławka nie jest za ciekawa. No niestety, takie życie w Anglii. Ciężkie życie. Przebić mur. Może się uda załapać na tą jedenastkę. Zaraz się dowiemy. Pewnie nie, ale... A jednak się udało. Klasa światowa. Okej, to ja sobie lekko zmodyfikuję piłkarza naszego. Myślę, że bez rękawów, bo jest ciepło dosyć. Zmienimy sobie koreczki. Jakieś fajne. No myślę, że Mercuriale nie. Jakieś fajne, takie ładne bym sobie wziął. O. Nie, te są... Też żeby w nich potem grać jeszcze, to bym sobie wziął takie... Biorę, okej, żeby jeszcze potem w następnym sezonie w nich grać. W Pumach nie będę grał. W tym zagram na World Cupie. Potem je zmienię. Bukayo Saka, wszyscy są. Anglia kontra Morako.
Dzisiejsze spotkanie zapowiada się niezwykle ciekawie. Nic dziwnego, że na stadionie zaczyna brakować wolnych miejsc.
Moraka, jak nie wiem, chuj wie jak się czyta. Stones tam jest, jest Mount, jest Bellingham.
Wkrótce pierwsze gwizdek.
Lecimy. Dziesiątka Smith. Cały World Cup.
Halo, witamy wszystkich widzów bardzo serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz.
I zaczynamy.
Mecz dla Państwa komentują Tomasz Smokowski.
Let's go! Mount przy piłce. Anglia atak. Smith dziesiątka, piękna dziesiątka nasza. Widzę tam już Phil Fodena. Jest Smith przy piłce, jest Smith przy piłce, atakuje.
Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem.
Pięknie, teraz okiwał zawodnika Moraka.
Może im dać prowadzenie!
Tak jest!
Proszę, już otworzył się wynik meczu. Trafi trzy.
Morako atak w 14 minucie gry. Jest Rice. Trent przy piłce, znaczy Trent atakuje. Pięknie, kontra.
Teraz Anglicy przy piłce.
Anglicy, teraz Anglicy atakują, teraz ich szansa. Ich szansa, jest tam Mount.
Mount ma piłkę.
Ajajaj. Rzut karny dla Anglii, strzela go Saka. Bukayo Saka przez karny. Czy to będzie 2-0 dla Anglii?
Szansa na odskoczenie drużynie przeciwnej.
Bukayo Saka, tak jest!
I gol! Pewny strzał! Piłka ląduje w bramce. Dobrze wykonana jedenastka.
Morako robi kontrę.
Anglia odbiera piłkę.
Phil Foden. Anglia atak. Czy to będzie 3-0? Czy to będzie już totalna deklasacja tej piłki? Piłki nożnej tutaj z Moraku. Phil Foden, podanie do mnie. Jestem i ja przy piłce.
I co teraz? I czy będzie gol?
Niestety. Bono nie bronił, o kurde. Anglia indywidualny rajd, Phil Foden przy piłce. Widzi tam Bukayo Saka już. Widzi go, czy to będzie? Nie, dokładnie. Za lekkie.
Znakomicie teraz spisali się w obronie. Znowu mogą budować.
Anglia długie dośrodkowanie będzie na Fodena.
Zostało 20 minut do końca tego meczu. Foden może strzelać. I mamy dublet.
3-0.
Tak jest, proszę Państwa. Ten zawodnik drugi raz udowadnia dzisiaj, jak wyborne ma wykończenie. Koniec meczu. Fantastyczny doping poniósł dzisiaj ekipę gospodarzy do zwycięstwa.
Pięknie. Saka i dwie.
Nie było chyba dzisiaj momentu, w którym w drużynie pojawiłaby się choćby iskra.
Jak tam mecz Realu? Proszę mi pokazać jeszcze. Uwaga. Real 2-0, 25 minuta. Gramy teraz z Irlandią. Dzień meczowy. Podobny skład do tamtego. Z takich znajomych osób to jest tutaj Mount, Bellingham. Bellingham, Trent. To w sumie tyle. No jeszcze no, Stones, Rice, niby, bo z nimi grałem w jednej lidze. Foden też i Saka też niby, bo z nimi grałem w jednej lidze. A takie bardziej mi bliskie, no to wie.
Czuć, że zbliża się wielkie wydarzenie. Napięcie powoli rośnie, atmosfera gęstnieje. To nie będzie zwykły mecz. Wkrótce pierwszy gwizdek. Przed nami mecz, który być może zapisze się na długo w pamięci.
Być może, może na pewno.
Wszyscy bowiem liczymy, że okaże się...
Pięknie. Mamy już karnego z Irlandią.
Czy padnie pierwsza bramka meczu?
Bukayo Saka.
I jest bramka!
Brawo.
Piłkarz jeszcze ostatni raz spojrzał na bramkarza, a potem spokojnie posłał piłkę do...
Saka przy piłce, indywidualny rajd. Niestety.
Tak należy bronić dostępu do własnej bramki.
Irlandia robi odwet.
Postanowił strzelać.
Ale nic.
Niezły strzał, ale bramka...
Ramsdale pięknie. Anglia szansa na dośrodkowanie. Bellingham przy piłce. Bellingham to może teraz ładnie zaczarować. Pokaż mi to, pokaż mi. Pokaż te czary, co się nauczyłeś w Realu.
Bellingham.
No niestety. Za lekkie podanie. Irlandia rzut wolny. Raczej Chorwacja wygrała z Irlandią.
Jest dośrodkowanie, świetnie. Wybicie.
Obrońca pokazał, że...
Bellingham znowu na dośrodkowanie. Jest tam, wbiegam tam ja chyba.
Foden gotów do odbioru piłki.
Nic.
Ależ to była fantastyczna...
Niestety Anglia, długie środkowanie na Sakę.
Łatwo teraz odjeżdża obrońcy. Ma teraz dobrą okazję.
Pięknie, 2-0.
Tak, piłka w bramce. Odskakują rywalom. Ostatni gwizdek meczu.
Pięknie.
Pani sędzia kończy spotkanie ku uciesze kibiców drużyny przyjezdnej.
Tak się zaczyna grupa, 6 punktów.
Sztab szkoleniowy może być zadowolony z dzisiejszej dyspozycji drużyny. Plan zarysowany przed meczem okazał się skuteczny. Kończą.
I ostatni mecz. Z Chorwacją, czyli najtrudniejszym przeciwnikiem w grupie. My pierwsze, Chorwacja drugie. Mecz o pierwsze miejsce.
Już za kilka chwil, proszę Państwa, rozpoczynamy wielkie, mam nadzieję, piłkarskie widowisko. Będziemy mogli delektować się grą na najwyższym poziomie i, mam nadzieję, zaciętą rywalizacją do ostatnich chwil tego spotkania. Zostańcie przy ekranach, tego nie można przegapić. Witamy Państwa, mamy dzisiaj szczęście do pogody. Oby równie ładne widowisko czekało nas na murawie. Przed Państwem wyjściowa jedenastka Anglii.
Anglia kontra.
Oto w jakim składzie wystąpi Chorwacja. No i po ataku, dobra interwencja.
Ach, mogłem podać. Mój błąd, mój błąd. My bad. A oni mają strasznie słabe
Anglia oddała piłkę rywalom.
Boże, nie dośrodkowania, tylko prostopadłe. Strasznie słabe mają. Mount tu pięknie się zostawił.
Uwaga, wychodzi sam na sam. Piłkę ma teraz Alexander Arnold.
Jeszcze. Tak jest!
Piłka w siatce! Mamy pierwsze trafienie w tym spotkaniu.
No, drugie dośrodkowanie jest na mnie.
Uwaga, groźnie!
Tak, bramka! Ależ teraz się złożył! Fantastyczne uderzenie! Proszę Państwa, musimy to...
2-0 jest z Chorwacją.
Może teraz dobrze dograć do partnerów. Ale to by było tyle. Mamy zmianę posiadania piłki. Anglicy prowadzą atak bokiem.
Saka.
Jest na to miejsce. Bukayo Saka! Broni teraz, ale nadal może być tu groźnie.
Smith, rzut wolny. Czy ja chcę go wykonywać? Nie, ja wiem, co zrobię. To, co robiłem chyba w FIFA 23 lub 22. Że podawałem. On mi odgrywał. Za mało miejsca.
I to koniec meczu.
Pięknie.
Fantastyczny doping poniósł dzisiaj ekipę gospodarzy do zwycięstwa.
Trochę zdrowia trzeba było zostawić na boisku, ale
3-3 Polska z Portugalią. Czy jeszcze będę mógł zobaczyć tabelę? Teraz tak wygląda ten puchar? Ale do dupy. Nie będzie takiej podniety z tego World Cupa jak kiedyś, no ale co no. Takie życie. Uuu, Polska wychodzi z grupy z 7 punktami. Wygrała z Ghaną, wygrała z Irlandią i zremisowała. Pięknie Portugalia. Zakończ sezon. Zmień klub. Czemu mam zmienić klub? Aha, bo nie dostałem do tej piłki, dlatego mam zmienić klub? No nieźle. No ja nie chcę zmieniać klubu. Jakie gówno. No to ja chyba będę wracał do Realu od razu. Aha, czyli mam dostać złotą piłkę tylko dlatego, żeby pójść gdzieś. No, to jest żart. Żeby tu zostać, musiałem dostać złotą piłkę, której nie dostałem, bo zostałem oszukany. Ja zrobiłem cały kontrakt. Jakie gówno. No ale ja chcę... Już nie... Gdzie tu jeszcze mam? Jakieś tragiczne kluby, Borussia, Sevilla, Leverkusen, City. No to idę do... No jakie gówno jebane, no Boże. A mogę nie podpisywać? Ja chcę zostać. Ja pierdolę. I to tylko dlatego w ten rok grałem w Realu Madryt, żeby się teraz dowiedzieć, że kurwa mi nie dadzą przedłużonego kontraktu. Ja tam wracam od razu, przecież nie ma bata, że kurwa tam nie wrócę. Od razu daję klub początkowy Real, ja tam wracam. Nieźle. Bo tutaj piłki nie dostałem, kurwa.
Szczerze to mnie to chuj interesuje, że idę do tego Bayernu. Ja pierdolę, nie miał humoru teraz przez to, że musiałem kurwa iść do jakiegoś jebanego Bayernu. Gole nożycami, no pojebało cię. Ja od razu daję Real jako drogę. Wybierz klub docelowy. Ja wracam do Realu, nie ma szans. Co to za klub? Od razu wracam do Realu po tym sezonie. Kurwa, jestem tak zły. Gdyby nie przez to, że teraz poszedłem, to znowu zostanę oszukany na złotą piłkę.
Proszę Państwa, już czuć te emocje, już czuć to napięcie. Tyle czekania, ale w końcu startujemy.
Pierdolę.
Halo, witamy wszystkich widzów bardzo serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz.
I weź graj z takim czymś, kurwa.
A oto wyjściowy skład reprezentacji Anglii.
Już nawet teraz nie mam humoru, żeby grać tego World Cupa jebanego. Bo grałem w zajebistym klubie, wszystko zajebiście było.
Widzimy teraz skład drugiego zespołu. Piękny był to wolej, no ale jednak pudło.
No i chuj, no. Nic mi teraz nie będzie wychodzić pewnie.
Świetna technika, duża precyzja, bardzo niewiele tutaj zabrakło.
Nawet możemy przekurwić ten World Cup, mam go głęboko w dupie.
Oj, sędzia nie może tu mieć litości. Świetne wyczucie. Akcja przerwana.
Pierdolę. Się kurwa znalazł jebany Real. Nie dostałem do tej piłki, którą powinienem dostać i chuj do dupie, kurwa. No i teraz nic mi nie będzie wychodzić, kurwa.
I Anglia traci posiadanie piłki.
No i przekurwili mnie pewnie ten World Cup jak chuj.
Kibice chcą strzału.
Jak strzał z takiego kąta, nie pojebało ci coś?
Nie było wcale łatwo dosięgnąć.
No pierdolę się wymyślili, kurwa, złotą piłkę, nie?
Jest za linią obrony, uwaga! Wciąż muszą uważać.
No dlaczego?
I tak, dobra obrona, ale to nie koniec zagrożenia.
No podbiegnij Saka! Kurwa, sam mam grać w tym Anglii jebanej.
Zostało 20 minut do końca tego meczu.
No pierdolę.
Anglia odda... Rozlega się teraz...
I co? I jeszcze powiedzieć, że oni dostali bramkę.
Właśnie działa faza pucharowa.
Nie! Nie!
Nieważne, czy wygrywasz gładko.
Nie! To jest jebany żart, że oni dostają...
Witamy wszystkich Państwa przed telewizorami.
Ja tak się nie bawię. Że oni sobie dostają dwie bramki za nic.
Państwa komentatorami będą dzisiaj Tomasz Smokowski i Jacek Las.
Jak my cały mecz dominowaliśmy. Już mi się odechciewa grać tą FIFA przez te jebane bugi.
A teraz wyjściowy skład Anglików.
Gdzie oni żadnej akcji nie mieli.
Przed nami skład drugiego z zespołów.
Żadnej! No teraz, no nie wiem.
Może strzelać, uwaga!
Psie!
Jest gol, proszę Państwa! Otwiera tym trafieniem wynik. Kibice chcą strzału.
Karny.
Sędzia pokazuje na 11 metr.
Psie jebany. Łysy kurwa.
To dla nich fatalna wiadomość, a za chwilę sytuacja może być gorsza. Tak jest! Trafiony za to. Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. A jednak blokuje to. Wspaniale.
Nie chcę mi się tego następnego sezonu w ogóle grać, kurwa. Wyjebali mnie z Realu. Kurwy jebane.
Próbuje teraz szczęścia. Odważnie blokuje strzał. To ostatni gwizdek.
Przecież jak się okaże, że Bayern nie gra w ogóle w Lidze Mistrzów, to jest jebany żart wtedy.
To naprawdę ciekawy, stojąc.
No i gramy. Pierwsza rywalizacja ze moja i Brauna, bo gramy z Niemcami.
Ależ przed nami futbolowe widowisko. Przyszło nam trochę czekać na ten mecz, ale w końcu nadszedł czas starcia tych ekip.
Pierwsze spotkanie. Kurwa, jestem tak zły.
Dzień dobry Państwu.
Już nawet nie mam humoru grać, kurwa.
To prawdziwa przyjemność móc komentować dzisiejsze starcie. Liczę, że obejrzymy.
No i nie wiem, czy rzut karny. Czyli Ademi to jest jakby Brown, okej.
To może nam otworzyć wynik. I jest bramka!
Co?
Piłkarz jest... Okazja może być groźnie. Uwaga, wciąż niebezpiecznie.
Nie chce mi się, no nie chce mi się!
Nie ma gola, tylko poprzeczka. Dobrze, zażegnał niebezpieczeństwo tym wybiciem.
No i teraz nie wiem, czy to wygrają, bo kurwa dostali karnego, ja nie umiem trafić kurwa z pola. Praktycznie, że sam na sam. Daj kontrę.
Dobra interwencja, odwróci tę próbę ataku.
Proszę! Zajebiście. Teraz tylko nie zepsuć tej kontry. Dice, pięknie.
James Maddison.
Madison. Bellingham.
Alexander Arnold.
Nie. No kurwa, no ty do mnie graj, idioto!
Piłka po stronie Niemców.
Proszę. Nie będę czekał następnych 4 lat, jak mnie wyeliminują, kurwa.
Czy będzie remis? I bramka! Anglia znalazła teraz drogę do bramki.
Rzut rożny jeszcze mamy. Może to wykorzystamy ten rzut rożny, fajnie by było. Niech we mnie ktoś tu ma fajną finezję strzału. Saka ma dobrą? Chyba tak.
Strzał teraz. Gol! Tak to właśnie w piłce bywa.
Vamos!
Gol w końcówce.
Teraz tylko... No nie wiem! No i znowu dostają bramki, a my byśmy... Kurwa mać, nie? Nie chce mi się. Z jakiej racji oni te bramki dostali?
Zagranie do Adeyemiego. Może teraz wyrównać?
Nic. Jak teraz będą mieli jedną bramkę, to ja tak nie gram.
Świetnie zablokowany strzał. Tak, ten gwizdek wzbudza
Dobra.
Właśnie działa.
Z kim w półfinale? Z USA.
Proszę Państwa, już za chwilę rozpoczniemy dzisiejsze piłkarskie święto. Ależ szykują nam się emocje. Witamy Państwa serdecznie. Nie będę ukrywał, że trochę czekałem na ten mecz. Miejmy nadzieję, że poziom widowiska nie zawiedzie i będzie... Spójrzmy, jak prezentuje się wyjściowa jedenastka pierwszej z drużyn. W jakim zestawieniu zagrają Anglicy? Spójrzmy. Teraz poszedł, jest za obrońcami. 1-0, tak! Robią pierwszy mały krok w stronę finału. Tak czy owak, teraz ten mecz powinien nabrać rumieńców.
3-1 Barcelona, klasa. Znaczy Real Madryt, przepraszam.
Okazja! Tak, była okazja, by podwyższyć dorobek Odbiór. Teraz, co za sytuacja! Dobra obrona, ale to nie koniec zagrożenia. Tak, teraz pokazał, co potrafi. Musa ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów.
Jak USA nagle dostanie dwie bramki z dupy, to naprawdę ta gra jest tak spopierdolona.
Smith.
Co ja zrobiłem?
Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę.
Ej, ale od kiedy? Od kiedy jest przerwa?
Uwaga, wychodzi sam na sam. I jest! Tak jest! Gol! Proszę Państwa, czy uderzy celnie?
Jeszcze pokazuję w starej koszulce Realu Madryt. Nie, no ja się popłaczę, naprawdę.
Przed nami ostatnie 2 minuty regulaminowego czasu. Uderza na bramkę. Dobra interwencja teraz. A wydawało się, że ta akcja może przynieść gola.
Ale sam strzał raczej niegroźny i w efekcie piłka bez
Ostatni gwizdek i drużyna gości naprawdę ma się teraz z czego cieszyć.
Mamy finał.
Właśnie awansowali do finału.
tego spotkania.
Argentyną albo z Portugalią mamy finał. Jest brzydki ten strój. Z Argentyną. Argentyna czy drugi rok pod rząd będzie chciała zdobyć mundial? To się okaże. Proszę Państwa, zaczynamy wielki finał.
Czas na ukoronowanie turnieju, czyli finałowe starcie. Co to będzie za mecz?
Jeszcze jak Messi gra, to już w ogóle beka. To jest chyba Garnacho, ale nie jestem pewny. Tak, to jest Garnacho.
Długi czas oczekiwania, po drodze mnóstwo meczów kwalifikacyjnych, sensacyjne rozstrzygnięcia, wspaniałe bramki, olbrzymie... A oto wyjściowy skład reprezentacji Anglii. Widzimy teraz skład reprezentacji Argentyny. Nicolas Gonzalez. Odważnie i skutecznie.
O, to chciał, ale tam w niego wleciał. Dobra, myślałem, że zmarnujemy taką piłkę.
Fikayo Tomori. Przyjmuje Foden.
Czy Will? Karny!
Sędzia ogłasza rzut karny po tej niefortunnej interwencji. Okazja do zmiany rezultatu. Od prowadzenia dzieli ich i gol! Pewny strzał! Piłka ląduje w bramce. Dobrze wykonana 11.
Tak jest.
Acuña otrzymuje podanie. Nic z tego nie będzie. Przechwyt. Teraz tylko trafić! Ależ go ograł teraz. Stuprocentowa okazja! Ze skrzydła w szesnastkę.
Nie będę ładował, bo jak zaraz zostanę w 89 minucie kurwa karnego, to...
Podanie przyjmuje Trent Alexander-Arnold. Jest komu podać. Ślizg w polu karnym. I tak, proszę Państwa, koniec tych fantastycznych mistrzostw.
Jest nasz World Cup! Trochę do dupy, że ten World Cup teraz tak wygląda, a nie tak jak kiedyś. Ale wygrywamy World Cup. Chuj mnie interesuje to, jak tobie się podoba moja gra. Dobra widzowie, w tym materiale to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.